178 tysięcy wyświetleń, 4,5 tysiąca nowych obserwujących, a 1,2 tysiąca zapisało na później. To statystyki mojej rolki sprzed roku o tym, czy możesz nosić czarny garnitur na co dzień. Niby oczywiste, prawda? Dzisiaj chcę Wam pokazać czarny garnitur na trzy sposoby. W świecie klasycznej elegancji jest trochę zakazów i nakazów, ale są to bardziej drogowskazy niż niecierpiący sprzeciwu dekalog. Jak się nie znasz, a chcesz wyglądać dobrze, to za nimi podążasz. Jak się znasz i chcesz znaleźć swój własny styl, to musisz chociaż czubek głowy z tego pudełka wyjąć. O tym, jak nosić czarny kolor, opowiadam w najnowszym filmie na platformie z poziomymi filmami. Wróćmy jednak do ubrań. Pierwszy zestaw to taki, pod którym każdy dandys może się podpisać. Czarny garnitur, szara kamizelka w kratę, biała koszula, musztardowy krawat w ornamenty, czarne tassel loafers. Formalnie, elegancko, do tego czarny kolor został stworzony. Druga opcja już jest trochę bardziej szalona. Nadal zostajemy przy białej koszuli, ale rozpinamy ją do pępka, pokazujemy tank top, wife pleaser, wyciągamy więcej biżuterii i coś unikatowego, jak ten wężowy pasek od Scotta Frasera, którego praktycznie nigdy nie noszę. Na koniec wywijam rękawy koszuli i kołnierz na marynarkę, aby zrobić z tego prawdziwie imprezowy zestaw. W trzeciej opcji wskakujemy w beżową polówkę i zamszowe travel loafers. Zmieniam też pasek na pleciony, aby było trochę bardziej wakacyjnie. Posiadając czarny garnitur z matowej tkaniny, nie trzeba się zamykać tylko na formalne okazje. Zachęcam Cię do obejrzenia tego filmu oraz zaobserwowania mojego profilu. Dzięki!